Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie, które zdarzają się w Volkswagenie Golfie. Platforma PQ35 umożliwia napęd na wszystkie koła i posiadały go kombi Golf R i Golf Variant Syncro. Ale zwykłe Golfy, w tym GTI, radzą sobie bez niego. Samochody z napędem na wszystkie koła są rzadkością. W porównaniu do setek tysięcy samochodów z napędem na przednie koła ich udział jest w ogóle niezauważalny. Ale na wszelki wypadek poinformujemy Cię, że napęd na wszystkie koła jest typu plug-in ze sprzęgłem Haldex. Nie stwarza żadnych specjalnych problemów. Stosowane w piątej generacji sprzęgło Haldex 2 posiada pompę hydrauliczną napędzaną wałem kardana i sterowanie elektroniczne. Stosunkowo duże obciążenie hydrauliki wymaga regularnej wymiany oleju, jednak większość awarii jest stosunkowo prosta, a awarie objawiają się zwykle nie awarią napędu, ale jego załączeniem w niewłaściwym momencie. Skrzynie biegów samochodów z napędem na przednie koła są proste i niezawodne. Przy minimalnej konserwacji wszystkie jednostki działają przez dziesięciolecia. W przypadku mocnych silników zasoby przegubów homokinetycznych są nieco ograniczone, ale nie jest to bardzo palący problem. Pięciobiegowe manualne skrzynie biegów serii 0AF i 0A4 są stosowane w wolnossących silnikach benzynowych o pojemności do 1,6 litra. Żywotność tych skrzynek w dużej mierze zależy od sposobu obsługi i konserwacji. Długotrwały poślizg, zwłaszcza zimą, może spowodować uszkodzenie mechanizmu różnicowego. Awarie łożysk i synchronizatorów również nie są rzadkością, zwłaszcza przy przejechaniu ponad 200 tysięcy kilometrów. Ogólnie rzecz biorąc, kupując samochód, należy dokładnie zaznaczyć to pole. Sprawdź przynajmniej stan oleju i osłuchaj skrzynię biegów na podnośniku. Możliwość drobnych i niezbyt drobnych awarii jest większa w przypadku modeli pięciobiegowych. Sześciobiegowe manualne skrzynie biegów 02Q, 0i i 02S są zauważalnie bardziej niezawodne niż pięciobiegowe, ale przeważnie mają też silniki momentowe. A jeśli poradzą sobie 122-konnym silnikiem 1 kwietnia TSI i dwulitrowymi silnikami wolnossącymi z rezerwą, to już tak dobrze nie radzą sobie z momentem obrotowym przekraczającym 250 nanometrów. Tutaj również mechanizm różnicowy wchodzi w strefę ryzyka, a łożyska cierpią głównie w samochodach z silnikami diesla. Wraz z nimi skrzynki mają również dwumasowe koła zamachowe, które tutaj mają bardzo skromne zasoby. Musisz uważnie monitorować odgłosy pukania podczas uruchamiania i jazdy z małymi prędkościami. Zapadnięte koło zamachowe może spowodować wiele uszkodzeń, a awarię można zdiagnozować jedynie z gwarancją poprzez zdjęcie sprzęgła i sprawdzenie luzu. Na szczęście naprawy opanowały już te części. Ponieważ Golfy V są zwykle spotykane z silnikiem 1,6 litra, najbardziej ulubioną automatyczną skrzynią biegów jest Aisin TF61SC, znana również jako 09G.
Tę samą skrzynię można znaleźć również w przypadku wolnossących silników dwulitrowych. W Golfie V ta skrzynia jest bardzo przegrzana ze względu na zastosowanie standardowego obwodu z wymiennikiem ciepła, więc przy przejechaniu ponad 100 tysięcy bez wymiany oleju możliwe są wyjątkowo nieprzyjemne niespodzianki. Z drugiej strony dla spokojnych kierowców, którzy nie zaniedbują wymiany oleju przynajmniej raz na 60 tysięcy kilometrów, żywotność skrzyni biegów nawet bez wymiany układu chłodzenia będzie długa, a typowe usterki niedrogie. Problemy ze skrzynią nie są związane z mocą silnika, a ze stylem jazdy. Stopień zanieczyszczenia oleju zależy głównie od temperatury i liczby przyspieszeń przy wykorzystaniu bloku pływającego silnika turbogazowego. Skrzynia ma trudności z tymi kierowcami, którzy lubią wycisnąć ostatnie siły z 1,6 litrowego silnika, jak i tymi, którzy eksploatują samochód w długich korkach w trybie miejskim. W cichych warunkach jazdy na autostradzie temperatura oleju, nawet przy niezbyt udanym termostacie w układzie, nie przekracza 100 stopni. Nawiasem mówiąc, usunięcie termostatu jest bardzo proste. Znajduje się on w rurze biegnącej nad automatyczną skrzynią biegów, obok dźwigni zmiany biegów. Ta procedura trwa maksymalnie 10 minut, a efekt jest dość znaczący. Temperatura spada średnio o 10 do 20 stopni, ATF nie przegrzewa się w długich korkach, a temperatura prawie nigdy nie przekracza 115 do 120 stopni. Praca z brudnym olejem znacznie zużywa kapryśny korpus zaworu i wpływa na jego korpus. Pudełko jest uważane za niezawodne, ale w praktyce naprawdę pokazuje swoją żywotność tylko wtedy, gdy spełnionych zostanie szereg warunków i modyfikacji. Dla większości właścicieli bezproblemowy okres użytkowania wynosi 100 do 150 tysięcy kilometrów, po czym skrzynia będzie wymagała naprawy. To prawda, że u 200B U200B jest szansa, aby przeżyć stosunkowo niedrogo. Preselektywne skrzynie biegów DSG są znacznie mniej powszechne w Golfie versus z silnikami 1 kwietnia TSI, głównie DQ200 i pierwszą serią 0AM. I dlatego najbardziej problematyczny. Ta sama skrzynia biegów została zainstalowana w silnikach 1,6 FSI i 1,6 litrowych silnikach wysokoprężnych. Mogę tylko powiedzieć, że te skrzynie okazały się wyjątkowo nieudane, wymagały modyfikacji prawie wszystkich najważniejszych podzespołów, od części mechanicznej po mechatronikę i sprzęgło, ale projekt miał dobry potencjał. W wyniku modernizacji główne niedociągnięcia zostały naprawione, ale później, do lat 2012-2013. W tej chwili DSG w Golfie V została w większości zmodernizowana, ale lista zmian jest ściśle indywidualna i najprawdopodobniej pozostanie tajemnicą w momencie zakupu samochodu.
Biorąc pod uwagę wysokiej jakości diagnostykę tego typu automatycznej skrzyni biegów, nie należy całkowicie rezygnować z zakupu, ale ryzyko zdecydowanie istnieje i jest ono wysokie. A koszt naprawy często jest porównywalny z ceną samochodu i sięga nawet 30 do 50% jego wartości, więc możliwe są niemiłe niespodzianki. Z drugiej strony dostępne są obecnie naprawy z wykorzystaniem technologii obejściowych, zgromadziła się praktyka przywracania nie tylko części mechanicznej, ale także mechatroniki i dwumasowych kół zamachowych. Tak, a sprzęgła nie są tanie, ale nie tak bardzo jak na początku pudełka. Mocniejsze preselektywne skrzynie biegów DSG serii DQ250 i DQ500 ze sprzęgłami w kąpieli olejowej są rzadko spotykane, albo w sportowych wersjach GTI, Golfa R czy R32, albo z najmocniejszym 1 kwietnia TSI z podwójnym doładowaniem w połączeniu z dwulitrowym silnikiem silniki diesla. Początkowo ich konstrukcja okazała się mocniejsza i miała mniej punktów problematycznych, choć jest potencjalnie bardziej podatna na uszkodzenia. Roboty te mają stale pracującą mechaniczną pompę oleju, a mechatronika pracuje na oleju, który może zawierać magnetyczne produkty zużycia. Pod koniec premiery Golfa V na pudełku DQ250 pojawił się filtr zewnętrzny, znacząco zwiększający niezawodność działania. W przypadku wcześniejszych wersji wystarczy jak najczęściej wymieniać olej lub umieścić filtr w szczelinie układu chłodzenia. Tutaj również się nie udaje, z tym samym wymiennikiem ciepła, co automatyczna skrzynia biegów Aisin i tym samym nieszczęsnym termostatem. Mechaniczna część skrzyni biegów również może zawieść. Oprócz dość wczesnego zużycia łożysk wału wtórnego i wału przekładni nieparzystej, z biegiem czasu widełki zmiany biegów ulegają uszkodzeniu. Jeśli olej nie zostanie wymieniony na czas, pompa olejowa również ulegnie przedwczesnemu zużyciu. Siedmiobiegowy DQ500, który nie został oficjalnie zainstalowany w samochodzie, ale mimo to można go znaleźć, jest popularną zamianą, znacznie bardziej niezawodną i zaradną niż DQ250. Ma znacznie stabilniejszy zasób i bez problemu może wynieść 300 tysięcy, ale zestaw problemów jest ogólny i zależy od obciążenia. A w samochodach z tą automatyczną skrzynią biegów obciążenie jest zwykle duże. Stosunkowo niska jakość wyrobów z tworzyw sztucznych i gumy w połączeniu z powszechnym stosowaniem szybkozłączy w starszych maszynach stwarza warunki do wycieków i licznych wymian niezbyt tanich rur, węży i adapterów. Silniki Volkswagena charakteryzują się także zbyt skomplikowanymi układami wentylacji skrzyni korbowej, co czasami powoduje niepotrzebne kłopoty. Gama silników VW Golfa V jest dość szeroka. Klasyką gatunku są oczywiście ośmiozaworowe silniki EA 113, 827 o pojemności 1,6 litra i mocy 102 km.
Seria BGU, BSE, BSF. Są to najprostsze i najpopularniejsze silniki do tego samochodu. Drugie pod względem popularności miejsce zajmują silniki wolnossące z serii BCA BUT o pojemności 1,4 litra. Projekt jest bardzo interesujący, ale głupi. Silnik dobrze spisał się w lżejszych samochodach, ale z Golfem V radzi sobie słabo. Spotyka się także różne wersje silników EA 111 1 kwietnia TSI i 1 czerwca FSI, ale już rzadziej. Jeszcze mniej popularne są wolnossące silniki 2.0 FSI serii EA 113, 827 i doładowane warianty TSI z tej samej rodziny. W USA jest sporo samochodów z silnikami 2,5 BGP, BGQ, ale u nas ich nie ma. Surową egzotyką jest silnik VR6 3 lutego BUB w Golfie R32. Silniki diesla reprezentowane są przez ośmiozaworowe wersje silników o pojemności 1,9 i 2,0 litra z pompowtryskiwaczami z całej tuzina serii. Dostępny jest nawet jeden wolnossący dwulitrowy silnik wysokoprężny o mocy 75 km. I diesel GTI wersja 2.0 silnika z 16 zaworową głowicą w wersji najbardziej wymuszonej. W mieście nie ma co narzekać na brak przyczepności nawet przy automatycznej skrzyni biegów. Jest też bardzo, bardzo niezawodny. Przede wszystkim ze względu na prostotę. Silnik ten należy do rodziny EA 113 827, jednak w odróżnieniu od 20-zaworowych silników o pojemności 1,8 i 2,0 litra jest niezwykle uproszczony. Blok silnika jest aluminiowy, tuleje żeliwne, najprostszy pasek rozrządu bez regulatorów fazy. Nie ma skomplikowanego dolotu ani nawet EGR. Jedyny poważny minus, jaki mogę wymienić, to tendencja grupy tłoków do koksowania, a i tak jeśli nie odpalimy silnika, to wymieniamy olej co 15 tysięcy lub rzadziej i wlewamy co nam się podoba. Jest jeszcze kilka drobnych usterek. Plastikowy kolektor dolotowy ma skłonność do pęknięć w kilku miejscach, a uszczelki mają typowe obszary skurczu. Termostat nie jest zbyt trwały, przewody wysokiego napięcia są bardzo obciążone termicznie i mają krótką żywotność. Ale to wszystko jest niedrogie w naprawie, części zamienne są tanie i powszechnie dostępne. Tak, a silnik można naprawić w dowolnym centrum serwisowym. Znalezienie samochodu z przebiegiem 300 tysięcy i bez większych napraw nie jest takie trudne, wystarczy dokładnie przeszukać bloki w poszukiwaniu skumulowanego przebiegu. Są też egzemplarze unikatowe z przebiegiem ponad 500 tysięcy oraz blok i oryginalna głowica cylindrów, które nie zostały jeszcze wywiercone. Silniki dwulitrowe również należą do serii EA 113 827, ale podobnie jak silnik 1,6 litrowy mają jedynie blok, konstrukcję pompy olejowej i trochę osprzętu. Pierwsza generacja silników Volkswagena FSI, TFSI okazała się bardzo obiecująca z tuningowego punktu widzenia, jednak sprawiała problemy w eksploatacji.
Najwięcej skarg dotyczy silników wolnossących o mocy 150 koni mechanicznych. Ich grupa tłoków okazała się podatna na koksowanie i zwiększone zużycie cylindrów, a dla silnika atmosferycznego z blokiem aluminiowym i cienkościennymi tulejami żeliwnymi nie ma rozmiarów naprawczych. Żeliwny blok doładowanych silników 2.0 TFSI jest znacznie wygodniejszy w naprawie, więc z powodu tych samych problemów jest mniej negatywności. A tłoki silnika doładowanego koksują znacznie mniej. Ale ich wyposażenie paliwowe jest równie kapryśne. W tych silnikach kąty pracy dysz wtrysku bezpośredniego nie zostały od razu zoptymalizowane, co powodowało silne rozmazywanie oleju na jednej ze ścianek cylindrów w czasie rozgrzewania i utrudniało uruchomienie silnika w zimie. Pasek rozrządu z napinaczem regulatora fazowego na napędzie łańcuchowym wałka rozrządu zaworów dolotowych jest dość niezawodny, ale oryginalny regulator jest drogi, a przy przebiegu ponad 200 tysięcy jest kapryśny. Dodatkowo długi kanał olejowy znajdujący się przed nim, w przypadku utraty szczelności zaworu zwrotnego, zostaje opróżniony w czasie przestoju maszyny, co w połączeniu ze zużyciem łańcucha, szczęk, sprężyn i uszczelek napinacza regulatora może nawet doprowadzić do poślizgu łańcucha. Pasek rozrządu wczesnych silników wykorzystywał hydrauliczny napinacz paska, który jest również drogi i ma ograniczone zasoby. Jeśli zmieniasz go rzadko, napięcie paska słabnie, a olej z napinacza dostaje się na pasek. W późniejszych wersjach silnika napinacz jest mechaniczny i dość niezawodny. Zużycie tłoczyska pompy wtryskowej i jej krzywki napędowej również prowadzi do znacznych kosztów. Ale możliwości tuningowe doładowanego dwulitrowego silnika pokrywają wszystkie jego niedociągnięcia, usuwa się z niego 230 km. Na fabrycznym sprzęcie, a potencjał bloku przy wymianie turbiny pozwala wydobyć z niej 300 do 350 km. Z solidnym źródłem. Silnik okazał się więc znacznie bardziej poszukiwany do zastosowań sportowych niż jego następca z serii EA888. Jednak silniki wolnossące, o prawie takiej samej złożoności konstrukcji, nie mają zalety dużej mocy. Po prostu nie mają nic, co uzasadniałoby złożoną konstrukcję, szereg chorób dziecięcych i nieudaną grupę tłoków. Wiele zależy jednak od wersji silnikowej. Silniki AXW i AXX są zauważalnie bardziej kłopotliwe niż późniejsze wersje. Liczba zmian w konstrukcji późniejszych silników jest dość duża i ogólnie są one bardziej niezawodne. Ale zauważmy jeszcze raz, najprawdopodobniej kapryśna seria silników została już wymieniona lub zmodernizowana do nowszych wersji. Co więcej, samochody z takimi silnikami zwykle należą do fanów modelu i marki, którzy starannie je konserwują. Silniki atmosferyczne o pojemności 1,4 litra należą do serii EA111.
Jednak dla wielu szokiem będzie widok paska rozrządu, w przeciwieństwie do bardzo znanych EA111 1 kwietnia TSI i 1 czerwca FSI 1.6 MPI 16V, te silniki mają pasek rozrządu. Ponadto z dwoma paskami, z których jeden napędza wałek rozrządu zaworów dolotowych, a drugi napędza z niego wałek rozrządu wydechu. Pomimo prostoty i dąbowości projektu ma on mnóstwo niedociągnięć. Jego łatwość konserwacji jest nieco ograniczona, blok ma słabe wątki. Ale jednocześnie plotki znacznie wyolbrzymiają skalę problemu, nazywając go jednorazowym. Teraz wszystkie tuleje i grupy tłoków o rozmiarach napraw niezbędnych do remontu są dostępne dla silników i ogólnie można je doskonale naprawić. To prawda, że te silniki mają nieco więcej powodów do naprawy niż zwykle. Kolejnym źródłem problemów dla właścicieli jest skomplikowany mechanizm rozrządu z dwoma paskami. Pas główny nie jest zbyt gruby, ale wytrzymuje swoje 60, a nawet 90 tysięcy kilometrów. Ale mały pasek ma zły zwyczaj rozwarstwiania się i rozdzierania przy najmniejszym przekroczeniu interwału wymiany, przedostaniu się oleju, przegrzaniu i innych typowych sytuacjach podczas naszej pracy. Jest wrażliwy na zanieczyszczenia, zmiany geometrii części i po prostu zużycie. Poza tym jest dość cienki i nie radzi sobie dobrze z obciążeniem. W starszych silnikach należy go uważnie monitorować, próbuje rozwarstwiać się wzdłuż, a jego pozostałości mogą owinąć się wokół głównego koła pasowego paska rozrządu, co z pewnością doprowadzi do wygięcia zaworów. Poza tym ten silnik jest trochę głośny. A popychacze rolkowe nie mają zbyt długiej żywotności, jeśli to możliwe, warto je wymienić w zestawie na nowszą wersję, jeśli pojawią się obce dźwięki. Silniki EA111 późniejszej generacji z napędem na łańcuchu rozrządu są doskonale znane wszystkim fanom marki. Z punktu widzenia produktywności i wydajności silniki są doskonałe, a ich moc również dobra, zwłaszcza że istniały opcje z podwójnym doładowaniem, ze sprężarką i turbiną. Ale jest też wiele niedociągnięć. Najbardziej oczywistym jest nieudany łańcuch rozrządu o krótkiej żywotności, skłonny do skakania przy najmniejszym poluzowaniu, z bardzo słabą konstrukcją napinacza, który nie jest mocowany za pomocą grzechotki. Poza tym tłoki, które w 122-konnych wersjach silników 1 kwietnia TSI trzymają się mniej więcej dobrze, w mocniejszych wypalają się przy najmniejszym uszkodzeniu układu paliwowego, zużyciu i zanieczyszczeniu układu do ładowania. Wolnossące silniki 1,6 litrowe z tej rodziny również nie radziły sobie zbyt dobrze. Mają te same problemy z łańcuchem, a nawet wtrysk bezpośredni nie był zbyt dobrze skonfigurowany, wczesne wersje słabo startowały. Zużycie grupy tłoków okazało się znaczne ze względu na nieudaną konstrukcję tłoka, tuleje zużywają się dość intensywnie i często pojawia się zwiększony apetyt na olej.
Teraz silniki tej serii są dobrze opanowane w naprawie. Opcje z nową przednią osłoną, napinaczem i łańcuchem są dość bezpieczne, a części zamienne do nich są niedrogie. Jednak, podobnie jak w przypadku wielu innych Golfów V, wszystko zależy od tego, jak bardzo silnik został ulepszony. Jednak w każdym razie ośmiozaworowy silnik o pojemności 1,6 litra będzie znacznie bardziej niezawodny. Silniki diesla są rzadkie i są to przeważnie silniki ośmiozaworowe z pompowtryskiwaczami. Silniki nie są złe, ale wałki rozrządu nie są zbyt trwałe, mocy nie ma zbyt wiele, a pompowtryskiwacze są drogie i dość kapryśne. Jedyny 16-zaworowy dwulitrowy silnik wysokoprężny z pompowtryskiwaczami jest niezwykle rzadki i to dobrze, głowica cylindrów jest tam dosłownie kryształowa, sama pęka i przy najmniejszej awarii sprzętu paliwowego lub użytkowania oleju napędowego o wysokiej zawartości siarki lub dodatku, jest to po prostu koniecznością. To już wszystkie informacje na temat problemów Volkswagena Golfa. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.